Siemano. Kluczyk. To jest z tego co wiem chyba jakiś Citroen. Tu pilot nie nadaje, ale też samochód na nim nie odpala. Co lepsze, mam naprawić tylko to, żeby samochód odpalał, a pilot to tam nieważne. Półśrodki, ćwierć fachowcy. No nie odczytuję. Pilot też nie nadaje. Zobaczymy, no przy okazji, jak tam będzie jakaś, wiadomo, niedużo coś, to ten pilot też zrobię. A jak będzie jakaś grubsza akcja, to no nie wiadomo, może zalana płyta, może co. Także zajmiemy się. No nie wygląda źle ta płyta. Myślę, że ten pilot też do odratowania. No jest tu, o kurczę, przekoszony scalak. Nie wiem, czy to widać. Myślałem, że będzie standardowa usterka, że ta cewka tutaj, nie? Ale widzę, że będzie chyba trochę na grubiej. Nie pamiętam, gdzie ją tutaj zmierzyć. Chyba tu na tych polach. No cewka w porządku. Przekoszony układ. Trzeba będzie sobie odpalić mikroskop. Dobra, szykuję co trzeba. Ok, mikroskop naszykowany. Cyna naszykowana, topnik naszykowany, pstryk. Nagrywanie. Jak to tu wygląda? No tak wygląda. Jest przekoszony układ. Wezmę sobie jeszcze pensetę. Dobra, mam to. O, widzimy, że nie był lutowany, tylko po prostu chyba ktoś sobie obudowę zmieniał i go wyrwał. Tak go tutaj próbuję o, naprostować. Nie wiem, czy to dobry pomysł. Bym go tak teraz tutaj złapał. Trochę cyną. O! Teraz by było.
Złapię mu tutaj ten rożek może. Ten rożek. Muszę sobie chyba trochę obniżyć ten mikroskop. Tak byle jak na razie złapię. O. Już mam na maksa w dół. Będę musiał sobie tutaj trochę obniżyć. O. Chociaż troszeczkę. O. Myślę, że będzie ok. Teraz się tu rozjechało. O. Będzie. Mikrostyki też widzę. Mogłem to najpierw umyć, no ale już dobra, za późno. Mikrostyki też są, jakie są, to też je wymienimy, nie będziemy tacy kasztaniacy. No i dobra. Nie wiem, jakby to zrobić. Może tak. Dobra. Pięknie. Mikrostyki sobie też wymienimy. Wyczyszczę sobie tylko tą płytę. Baterię mogłem wyjąć. A dobra, niech jest. Bo nie wyjmę, żeby się tu coś nie narobiło. Dobra. Sobie ją zmierzymy przy okazji. Tak, popsikałem. A jest mój pędzelek. Już taki na wykończeniu. Dobra, nie będę nagrywał jak czyszczę. Wyczyszczę i testujemy. Ok, mam to wyczyszczone. Zmierzmy sobie jeszcze tylko baterię. No szybko. Cóż ona tutaj nam pokazuje? 290 mV. Sporo, sporo. Jaka to w ogóle jest? 16,20. 16,32.
Znajdę sobie baterię. Ok, nie mogę znaleźć 1620. Włożyłem 1220, ona jest trochę mniejsza. Na próbę, nie? Później ją wymienię. Patrzymy, czy mamy odczyt transpondera. Jest. Pilot nadaje. Nie nadaje. Nie, nadaje. Może trochę słabiej przez tą baterię. Nie ma takiego walnięcia. Dobra, to co? Prosta naprawa była. Mikrostyki nie wiem, czy wymieniać, czy zostawić. Nie wiadomo, czy ten pilot tam w ogóle działał, czy to było zaprogramowane, ale raczej tak. Działa. Nie będę tych mikrostyków wymieniał. Tym bardziej, że nie było życzenia, żeby pilot naprawiać. Ale przy okazji tej naprawy, no naprawił się też i pilot, nie? Układ był. No, przestawił się ktoś. Prawdopodobnie widzę, że jest obudowa nowa. Ktoś sobie wymieniał. No bo po co dawać komuś, kto wymienia obudowy, jak można samemu, nie? A niektórzy nie mają takich zdolności manualnych i tak się to właśnie kończy. Sprawdzę jeszcze na koniec. Działa. Dobra, szybka naprawa. Tyle. Na razie, do zaś.